Hej, witajcie widzowie, z tej strony Rysia. W dzisiejszym odcinku na moim kanale gram sobie w Roblox w grze o nazwie Tower Defense i jest dzisiaj ze mną Wojtek, przywitaj się.
Elo, elo.
I gramy sobie w Tower Defense i jest fajnie. Tak. No i myślę, że przetrwamy, a ty, Wojtek, jak myślisz?
Nie wiem, myślę, że też przetrwamy jakoś.
Może wcale nie zginiemy na pewnie dwunastej albo czternastej fali, coś takiego.
Pewnie, pewnie tak będzie.
No i dużo ich tu już idzie. Trzeba postawić.
Ja na razie, zbie- ja na razie zbieram kasę na kolejnego snajpera.
Okej. Nie, już idą te mamuty, które biegają. One są najgorsze.
Nie, Boże. Dobra, zabiłem jednego.
To też. A, zabiliśmy drugiego.
Ten, no.
Jakby to, to mam katar, więc no. Więc będziecie słyszeć.
Ej, bo my nawet chyba pierwszej fali nie przeżyjemy.
Nie, ale już jest czwarta. Dobra, stawiam snajpera, nie mam kasy. Stawiam kamieniarza. Zrób coś, kamieniarzu, rób. Rzucaj w nich kamienkami.
Dobra, mi, mi brakuje tylko trzy, trzy kasy.
Wojtek, zabij go!
Zabiłem go!
Nie.
Jednak nie.
Kamieniarzu, zrób coś.
Nie. Chyba jeszcze robi nic.
Właśnie widzę.
Mam, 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 mam laga gry.
Ech. Ja też mam troszkę lagi. Szybko! Zastrzel go! Dobra, udało się. Wojtek, zginiemy.
Wiem, ja mam dwa F P S, nie mogę nawet postawić nic.
Ech. Dobra, strzelam.
Raczej tego nie przeżyjemy.
Dobra, kamieniarz, dawaj. Dobrze, kamieniarz. Kamieniarz sobie dał radę razem ze mną.
Dobra, odlagowała mi się gra, to stawiam snajpera.
Dobra, ja strzelam w dinozaury. Proszę.
Upgraduj go! Szybko.
No, próbuję, tylko mi trochę kasy.
Dobra, ja w niego strzelam. Dobra, Wojtek, ja też stawiam. Albo nie stawiam, idę ulepszyć. Dobra, Wojtek, weź, weź tam coś próbuj zrobić, a ja, ja upgraduję.
Dobra. A ja, ja próbuję coś zrobić. Tylko oni, tylko oni się przedzierają.
No widzę. Dobra, bo... Kamieniarz do stu procent da sobie radę. Kamieniarz, co ty robisz?
Nie, postawiłem kamieniarza przez przypadek.
Szybko. Musimy, ale możesz go upgra- możesz go selnąć.
Wiem, tylko, tylko z lagami gry to jest takie proste, kurwa, rzeczy.
Wojtek, ratuj! Na końcu giniemy.
Dobra, to się nawet, bo, bo się nawet nie opłaca celnąć.
Ech, my z kamieniarzem dajemy sobie radę. Szybko, kamieniarz. Jesteś dobrym pracownikiem, upgrade'uję ciebie. Bęk i kamieniarz na drugim poziomie. Ech, ten katar.
Włosy przeżyjemy.
Ja też. I ogólnie nauczyłem się wstawiać, nauczyłem się wstawiać, nauczyłem ogólnie się wstawiać widzowie muzykę do filmów, więc będzie fajnie.
Tak.
Na przykład do filmików, które dzisiaj nagrałem, wstawiłem Amogus. Wojtek, szybko, zrób coś. Postaw jakiegoś snajpera tutaj.
Kas nie mam.
Ja też, ja strzelam w nie, żeby dobijać sobie kasę.
Dobra, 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 stawiam już, mam kasę.
Kamieniarz też sobie rzuca w nich tutaj. Znaczy strzela w prosty. No i kamieniarz jest dobry, kamieniarz zadaje im po dwadzieścia H P.
Mogę go postawić. Dobra, stawiam. Stawiam snajpera.
Dobra, nice.
Jak?
Wojtek!
Dobra, postawiłem.
Nie przeżyjemy tego! Stawiam kolejnego snajpera.
A, to ja postawiłem i go upgrade'uję od razu.
Ja też.
Tego wielkiego dinozaura, który dosyć szybko biegnie, nie pokonamy, bo on ma dwa tysiące ileś tam H P. Musimy postawić samochód!
Dobra,
Nie przemyśleliśmy tego.
mo mo mogliśmy, mogliśmy upgrade'ować.
Nie. Dobra. Ja sobie
Nie, wiem. Ileś, ej, sta, sta, stawiać kolejnego czy upgrade'nąć?
upgrade'nąć. Pomocy Wojtek, Tojtek, szybciej!
Dobra, upgrade'uję go. Próbuję go upgrade'nąć, ja widzę to.
Wojtek, giniemy!
O, to jest kamień, ja się nie rusza.
Giniemy!
Upgrade'owałem. Upgrade, upgrade'nąłem go.
Pomóż mi strzelać!
No próbuję, tylko mam, tylko mam dwa F P S.
Dobra.
Dobra, już nie mam dwóch F P S.
Dobra. W ogóle mój snajper tu zniknął. Był snajper i nie ma snajpera.
Ej, nie strzelałeś go?
Nie, a dobra, jednego postawiłem. Dobra, idę stawiać kolejnego snajpera. Postawiłem.
Ej, bo to jest kolejny, ej, bo to jest kolejny jakiś olbrzym.
A, to już go nie pokonamy.
Już mamy R I P, ale jeszcze możemy go postrzelać.
No, może damy radę, jak postrzelamy.
Się raczej sobie wątpię, że damy radę, bo on, on ma pół H P, jest już mega, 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 mega blisko. O, giniemy już. Nie, nie giniemy.
Dobra, ja upgrade'uję kamieniarza, bo kamieniarz jest dobry.
Ja, ja upgrade'nę kolejną snajpę.
Dobra, kamieniarz zamieni się potem w takie, taką wielką armatę.
Dobra, upgrade'nę snajpy. A, bo to twoja snajpa.
No, to upgrade'uję go. Jak do... Dobra, byk. Ej.
Ja też się tak jesteś.
Dobra, mamy, mamy dwunastą falę już za chwileczkę.
Dobra.
No nie!
A, to ja upgrade'uję kolejnego.
Zginiemy! Wojtek, zginiemy! To są dwa giganty!
Jakiś pterodaktyl jeszcze!
No strzelaj w niego! Jakby...
A, tak jakby, tak jakby yy, zrobili.
R I P! R I P!
Rysiek, jak padał.
R I P!
Rysiek,
Strzelaj!
Rysiek, my już tego nie przeżyjemy.
Strzelaj!
Y. Pokonaj chociaż tego. Dobra, siedem H P, żyjemy. Nice. O nie!
Nie wiem.
<laughs> Myślałem, że on jest na tamtej ścieżce. Proszę, pokonajmy go. Nie, proszę, nie.
Jeszcze, jeszcze mam dziesięć tysięcy kas. Dobra, zginęliśmy.
Ja też miałem prawie dziesięć tysięcy. Idę back, back to lobby robię.
No ja też.
O!
Ej, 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 ile coinów zdobyłeś?
Dobra.
Bo ja dwadzieścia sześć.
Ja chyba dwadzieścia trzy, wiesz. Dobra, i jakby to by było na tyle, widzowie, więc widzimy się w kolejnym odcinku. No i pa pa.